Ja siemano, z tej strony ziomek.exe, a w dzisiejszym odcinku jest nowy mityczny item w Fortnite i będę dzisiaj robił challenge tylko ten mityczny item. Ze mną jest ziomeczka.exe,
Cześć.
która sobie tu gra w Robloxa na telefonie.
Kurde, uciekłam.
Zapraszam na jej kanał. Przestaniesz?
No ale ja gram w to.
Jej kanał będziesz mi w opisie i ten. No i zapraszam do oglądania.
Tu był inkubator.
Dobra, jesteśmy po przerwie. I ten boss podobno jest tutaj, ale nie wiadomo, czy się zrespi.
Tak, podobno.
No, nawet nie wiesz, o jakiego chodzi.
Wiem, widziałem, jak oglądasz coś na filmiku Raper, że ten boss.
Dobra, zamknij dupę.
Zamknij ryja! Jestem tutaj.
A czemu ja mam czerwony kolor, jak miałem czarny? Co jest, kurde? O.
Kurde, co komputer.
Czekajcie. O, dobra, już powinno być gites.
Zapierdzielamy.
Lena!
Zapierdzielamy. Tak. Dobra, dajesz.
To mój odcinek. I to ja tu ustalam zasady.
Okej, dobra, cicho.
To nie twój kanał. Nie masz być cicho. I ci nie pozwolę gadać. Zbierzmy jakieś bronie. Co ty robisz z tym telefonem?
Klikam. No i kurde, mi się udało.
Dobra. No i lecimy na bossa, tylko nie wiem, czy będzie, czy nie. No i dupa. No co jest? No nie ma tej trolki? Serio? Co jest?
Nie.
No może się odpuszczę. Pozbierajmy trochę masła i możemy iść. A, jest boss. O, ludzie się biją. No i co jeszcze nie ma? O, jest, jest, jest. Dobra. Robimy tak. O, w mordę. No co jest? Biegnij. Dobra. Czy to może zejść w mojej głowie jakimś cudem? Czy to po dobroci nie zejdzie? Po co to niszczyłem? No i dupa, ale się do następnego podejść. Teraz będzie więcej osób, to jak chcesz, to możesz iść.
Widzę, że no, teraz tutaj na tym kablu, ja tutaj w tym miejscu, jestem na kablu, no to jest chyba.
A bo nie można grać na kablu. Bo się telefon psuje. Jeszcze ładowarka.
Dobra.
A przepraszam, to twoje?
No.
A to sorry.
No właśnie.
Myślałem, że nie.
No.
No a polećmy sobie tutaj.
Ziomek 0 IQ.
Sam 0 IQ. No i dupa. No proszę. No dobra. Dobra. Lecimy w dół, w dół, w dół. O taki prawo. Dobra. Weźmiemy sobie wędkę. No i dupa! No to lecimy, nie?
No.
Widzę, że masz 87 level.
No.
Ja nie lecę od razu. Dobra, chodź tam od razu. Polecimy.
No ja tam lecę.
A jak się po drodze, jak się na przykład tutaj poleci, nie? To później się źle, bo cię zabijają później, bo tam ci mają broń, a ty co masz?
Ja mam idealny lot tam.
M? Ja też. Ja prawie. Dobra.
Idealny lot.
Jestem. Czekaj, bo mam kałacha tutaj.
Dobra, ja jest. Ja tak samo.
O, w mordę. Boss.
Dasz radę?
Czek, może.
Dajesz. A mogę ja? Mogę ja?
Ej, tu jest typ!
Właśnie wiem. Czekaj, to ja...
Czekaj, Izek.
O, w mordę.
No nie ruszaj się.
No zestrzel mi to. Dzięki.
Tu typ jest.
Ej, ja robię tylko to challenge, okej?
No, czekaj, tylko sobie Famasa skraftuję. Dobra.
A chcesz śrubki? Czy nie?
Poproszę.
No to czekaj, już ci rzucam. A nie rzuciłem, to czekaj. Ej. Ej, tu są jajka w ogóle, ten gościu robi, ten bot. No nie, no znowu. No i dupa, możesz... Dzięki. Ej, ale to fajnie strzela. To jest tak jakby...
Ej, dasz mi w tej grze?
Tym?
W sensie, czy dasz mi później pograć tą bronią?
O. O, to w następnej grze, okej? Może być?
No dobra, dobra. Masz trochę ammo do...
Masz pompę.
Masz trochę ammo do tego?
Mogę ci dać wszystko, bo ja nie potrzebuję ammo. Bo ja robię tylko...
O!
Bo ja robię tylko to challenge, oczywiście, nie?
Okej, okej.
Bo skoro jest, to trzeba korzystać z tego, póki znowu nie usuną, nie? Ej, gościu, gościu, gościu tu jest. Chyba. Bo słyszałem coś.
No jest tutaj.
To ja w niego wjadę. A daj mi w niego wjechać.
Dobra, biało.
Stój.
Kurde, no tutaj jest.
Leży. Co?
A, że fragę mi zabrałeś.
Tylko gdzieś poleciał, ale nie wiem gdzie. <laughs> A tam jest płotka.
Dobra, zdech.
O, chodź tutaj, weźmiemy sobie ten. Slurpa. A no idziesz?
Jak będziesz miał jakieś ammo, to daj wszystko ja.
Oj.
Ej, czekaj na mnie.
Ale... To niszczę to.
Daj trochę ammo. W sensie jakieś.
A ja nie mam żadnego amu.
No dobra. Chodź na rzut.
A ja chodź najpierw masy pozbieram trochę, bo nie mam. Kurde, już myślałem, że to ja jestem celem.
Ja jestem celem.
Gdyby, jeśli ktoś na nas tutaj O, zginął gdzieś. Gościu.
A ty masz karnet w tym sezonie?
No oczywiście, że
Ja będę miał, jak biję 90 level. Dobra, czekaj, zastrzelę. O, głupia woda.
ja mam karnet już od 3 sezonów. UFO, UFO, UFO.
Ale to jest bot.
Aha, no dobra. Ale dawaj ty wal tego karabinu, bo tam jest...
Ale ja nie mam karabinu. Biorę lunch.
Jeszcze z tego więc. Ja skara biorę.
Ja i tak nie, ale ja nie biorę nic, bo ja kurwa mówiłem ci już, że robię tylko to challenge.
No dobra. Dobra, dobra.
Ale mogę tobie wziąć, jak chcesz.
Ja już wziąłem.
A.
I sobie auga skraftowałem.
Chodź, zestrzelimy UFO.
Ja mam mało ammo, to ty.
A ja mam nieskończoność.
No właśnie.
Albo może lepiej nie, bo... A czekaj, chodź. A nie, dobra, bo tu są beczki. Zapomniałem. A po co to?
Ej. Ej.
Ej, czemu? Ej, ty i... Ej, ty też jesteś celem?
No i zagrożenie jest bardzo blisko. Chłop!
Chodź tu.
Tu jest. Na dole.
Lecę. Znaczy idę. Dostał 12.
Dobra, leży, leży, leży.
Podjeżdżamy, czy?
No podjeżdżamy oczywiście.
No to czekaj, użyję launchpada. Ała. No to czekaj, użyję launchpada.
Spoko, spoko.
Czekaj.
Dawaj.
Siadaj.
Michał.
No nie! Porwało mnie. Kurwa.
Dobra, ja mam UFO. W sensie, co?
Ja się leczę. Dzięki UFO. A.
Ej, ty zginiesz, ty zginiesz.
Nie zginę. Jak już to ty. Ja tu mam leczenie trochę jeszcze. To się wyleczę i do ciebie pędzę. Lecę. Mam jeszcze po drodze sierbogrzyby.
Ja mam mało ammo.
A słoiki się nie i granaty się nie zaliczają do broni, tylko do przedmiotów, nie? A to ty?
No, nie wiem.
Dostał trochę.
Ode mnie cały czas... Ej, dostał po kewie.
Leży.
Dobra, dobra, dobra.
Ale to jest chyba bot. To bot.
No.
Leży.
Dobra, daj mi... Ej, daj mi to, wiesz.
Ale to?
W sensie... Dobra, to nieważne, nieważne.
No to ale masz tutaj. Ale to jest to samo, tylko że to jest po prostu zadaje trochę więcej obrażeń, ale tylko trochę.
Wiem, ale ja to wezmę.
Dawaj. O, jestem. Strzelają się. Gdzieś. Czemu UFO ktoś leci? Gościu dostał. Kurde. Miałem jak go trafić. Ja strzelam do UFO.
Dawaj mi to.
Dostał. Spada, ale to chyba bot, ale to był bot.
Brawo, brawo. Ej, typy, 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 typy.
Gdzie? Nie widzę.
Tutaj, tutaj, tutaj na dole. Na dole, na dole, pod mostem są.
No to uciekaj.
Ja się tam obok. Dobra tam.
Czekaj, przesiądę się na chwilę. Rozwalę mu UFO zaraz. Rozwaliłeś mu UFO? Ła! Co jest?
O Jezu, co się stało?
Nie wiem. Ale ja się chowam. Ej, gościu zginął, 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 zginął.
Brawo, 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 brawo.
Ja wezmę, biorę ten granatnik oraz leczenie.
Ej, daj mi ammo, jak masz wszystko, daj.
Łap i łap.
Dzięki.
Dobra, chodź, ty mnie weźmiesz UFO, ja się będę leczył.
Chcesz apteczkę?
Ja mam.
Aha, dobra.
To ja się będę leczył po drodze.
Okej. Może wygramy.
Ej, dostaniemy złoto za chwilę, ej. Dostaniemy podwójnie złoto, bo ty jesteś ten? Bo ja miałem, bo ty byłeś celem i ja jestem celem jeszcze chwilę. Dostałeś golda?
A, no.
Dostałeś?
Co?
Czy dostałeś golda już, czy nie?
Jeszcze nie, ale wyzwanie wykonałem.
A.
Dobra, lecimy na maksymalną wysokość.
Dobra. O, dostałem złoto.
O, ja też teraz właśnie.
Ile masz złota? Bo ja miałem 109, a teraz mam 239.
Tyle ja mam ponad 3000.
A i bo ja wydawałem.
A ja nie wydaję, nie wiem czemu.
Nie wiem. Ja wydawałem, pamiętasz, na tego glitcha jeszcze.
No.
Ej, ciekawostka, te promienie strzelają na fioletowo, a ten na żółto.
Dobra. Ja na chwilę tego przysiadam się.
Dobra.
I czekamy na strefę chyba, co nie? Ej, myślałam, że się palę. <laughs>
Ej, patrz. Mój się patrz, a mój ten.
O.
Mój trochę... Ej, mój zadaje trochę więcej obrażeń i ten, dłużej może ten, dłużej strzela. Tak trochę tylko. Ej, dawaj!
Ej, lecimy po rzut?
Dawaj. Ej, a ci rzut...
Dawaj.
Ej, utknął! Utknął, utknął.
Co się stało? Co się stało?
Ej, wyląduj, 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 wyląduj. Wyląduj, wyląduj po prostu. Bo jesteśmy w strefie, a tu mogą być ludzie. Bądź nad krzak.
Dobra, bierzemy.
No już. Mogę już...
Biorę ten żółty.
Dobra, wyskaczę. Wyskakuję. Mogę ja otworzyć?
Nie.
Dobra.
Dobra, launchpad i bazuka.
No to ja tego nie biorę, bo nie mogę.
Ja biorę chyba.
To wiesz.
Co? Snajpę dostałem! Ej, zabuduj, zabuduj.
Ej, no co jest, nie mogę.
Michał. Michał, no.
Nie. Mało brakowało.